Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj zapraszam Was na e, dobrą cenę. E, jako że omówiłem już w tym programie kilka gier cenowych z teleturnieju Dobra Cena, no ale omówiłem je e, bazując na zestawie amerykańskim, oryginalnym zestawie amerykańskim. Natomiast e, ten odcinek jest pierwszym z odcinków, gdzie chciałbym również przytoczyć e, światowe warianty, międzynarodowe warianty poszczególnych gier, które już omawiałem. <clears throat> I na pierwszy ogień idzie Plinko. Jako że jako pierwsze omawiałem Plinko, to było da, do, do, bardzo dawno temu, w odcinku sto osiemdziesiątym którymś, to też dzisiaj Plinko dookoła świata. I naszą wycieczkę rozpoczynamy od Francji. Może nie będę zbyt dużo mówił, tylko będę tak pobieżnie opisywał. Tak wyglądało Plinko we Francji w roku, w latach dwa tysiące dziewiątym piętnastym. To była era Vincenta Lagaffa. Jak widzicie, e, ta tablica do Plinko w nieco innym kształcie niż amerykańska, ale zasada ta sama. Plinko chip obija się między tymi, między tymi e, przeszkodami i wpada do jednej z tych kieszeni. No, zasada jak w The World. W końcu teleturniej The World bazował na Plinko. Dalej. Tak wyglądało Plinko w Belgii na początku lat dziewięćdziesiątych. Nazywało się Zigzag. Zresztą wersja francuska nazywała się Le Fakir. Fakir, czyli... A wersja belgijska właśnie Zigzag. Tak wyglądało Plinko właśnie na początku lat dziewięćdziesiątych w Belgii. We Flandrii, ściślej rzecz ujmując. Dalej mamy Rosję, gdzie ten, ta gra nazywała się Diski, a właściwie raznoćwietnyje diski. Raznoćwietłyje, raznoćwietnyje diski. No właśnie. Tak to, się, tak to wyglądało w Rosji, Plinko. We Włoszech, to ja mam akurat standardowe Plinko, tylko że e, też różnie to wy, wyglądało. We Włoszech oprócz pieniędzy można było nawet auto wygrać, samochód. Ale to już pod koniec nadawania. Jak widzimy, tutaj Maria Teresa Ruta to była prowadząca OK P C Giusto w ostatnim sezonie. W ciągu może dwóch ostatnich sezonów. Eee, dalej. Grecja. Tak to wyglądało w Grecji. Zresztą w Grecji The Price is Right było obecne tylko na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Tak więc z innych epok zdjęcia nie ma. <laughs> Siłą rzeczy.
Niemcy, niemiecka wersja, tak to wyglądało. Były trzy nagrody do wygrania, zamiast pieniędzy, trzy nagrody rzeczowe i można było wygrać albo nagrodę numer jeden, czyli najwartościowszą, albo dwa, albo trzy. Albo nie wygrać nic. No ale to plinko chyba najbardziej przypomina to amerykańskie, ta tablica. Hiszpania, lata osiemdziesiąte. Nazwa Slalom. Tak to wyglądało. Lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte na przykład to jest przełom. Holandia. Tutaj mamy lata dziewięćdziesiąte, czyli wypisz, wymaluj wersja amerykańska. A tutaj rok dwa tysiące, to Cajon Carlo, czyli dwa tysiące, dwa tysiące dwa, dwa tysiące cztery, coś w tym stylu. Dalej. Australia, rok dwa tysiące dwunasty. Również dosyć takie plinko, dosyć pomysłowe, takie oryginalne. Najwyższa wygrana tysiąc dolarów. Wielka Brytania, wersja dwa tysiące siedemnasty i lata dziewięćdziesiąte. Co ciekawe, mimo że teleturniej The Price is Right był obecny w Wielkiej Brytanii od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, to, to plinko weszło dopiero w latach dziewięćdziesiątych. W drugiej wersji prowadzonej przez Bruce'a Forsytha. I tak wyglądało. Również niezły odchył swoją drogą. Portugalia. Tak to wyglądało obecnie. Tak to wyglądało wcześniej. Ale tutaj gra też się toczyła o nagrody rzeczowe. Czasem dużo pieniądze. I Wietnam. Również wersja wcześniejsza. Tutaj akurat w Wietnamie plinko nazywa się Zigzag. Taka ciekawostka. I na koniec jeszcze Argentyna, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Plinko, tutaj mamy akurat typowy zestaw amerykański. Dobrze. I to na razie tyle, jeśli chodzi o plinko dookoła świata. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Cześć!